Jestem u Sebrytek. No w zasadzie tak przyszedłem pogratulować kogutkom. Mamy tu kogutków w sumie 4. Także nie wiadomo, który jest ojcem. A o co chodzi? No z inkubatora dzisiaj wyciągnąłem od tych właśnie kurek 3 pierwsze kurczaczki. To były z pierwszych jaj, które tak niedawno, niedawno całkiem zaczęły nieść. Nie pamiętam, 5 czy 6 sztuk miałem pierwszych, włożyłem do inkubatora, bo już byłem taki zniecierpliwiony, tak czekałem na te kurki, że już nie chciałem dłużej czekać i zbierać tych jajeczek, tym bardziej, że no jeszcze było wtedy chłodno i obawiałem się, że te jajka po prostu no, mogą nie być dobre, mogą być raz, że niezapłodnione przez kogutki, bo wiadomo, zimno to one tak po tych kurkach nie skaczą. Druga rzecz, w gniazdku, raczej w kurniczku mogły gdzieś po prostu się przechłodzić. No i tak myślę, sprawdzę te pierwsze jajeczka, jak się będą tam nam lęgły. No i okazuje się, że 3 kurczaczki mamy. Tam jeszcze zostały chyba 2 czy 3 jajka, już nie pamiętam od nich, ale to nie wiem, czy się coś wylęgnie, czy nie wylęgnie. Jeden był srebrny, czyli mam jednego kogutka srebrnego, więc domyślam się, że to jest tata. To jest kogutek, którego mamy już oj, ze 3 lata na pewno. No a tutaj to jest młodzież, to są złote. Złote kogutki. To wszystkie te kogutki mam z tego roku. No tu taki jeden jest taki mniejszy, ja go już pokazywałem, chociaż on troszeczkę już widzę, że zmienił się podrósł, ale jest strasznie czupurny, taki zaczepny, ciągle pieje, na kury skacze, gania. No taki kogutek prawdziwy. Malutki, ale taki naprawdę. I dwa takie już ładne, pokaźne koguciki. To są wszystko no z tego roku, z tego gadam, z zeszłego roku, jeszcze z lata myślę, bo te pierwsze to ja pamiętam, że sprzedawałem takie wiosenne te kurki. Natomiast sobie zostawiłem już taki, już końcówkę, taki właściwie, może z czerwca były te jajeczka, już nie chciałem później lęgnąć i sobie ten właśnie zostawiłem. Miałem, pamiętam, że dwie kurki srebrne i 3 właśnie te koguciki. No ciekawy jestem, czy jest jakieś jajeczko. Mam jeszcze w sumie, bo tak jak powiedziałem, te pierwsze już mi się wylęgły, ale co tydzień mam w granicach no 10-12 sztuk, tak powiedzmy, tych jajek mi się zbiera. W każdą niedzielę wkładam jajka, tak po południu już po zamknięciu kurnika zbieram ostatnie jajeczka. Tak jak powiedziałem, około 12 sztuk. Teraz mam już 8 w tym tygodniu, no ale to jeszcze Jeszcze dziś, jeszcze jutro myślę, że doniosą. No i również 12 włożę. Cieszę się, że kogutki się spisały, że jajeczka są zapłodnione, to dla mnie najważniejsze, bo tak jak powiedziałem, to są pierwsze ich dzieci i no nie wiadomo, jak mogłoby to być. Zajrzę jeszcze do kurniczka. Ta kurki kręcą się koło mnie, czekają, bo ja akurat jestem w trakcie podawania. Nie, widzę skrzyneczka jeszcze pusta. On tak się... Tu nieraz widzę, że składają w rogu właśnie jajko. No najczęściej w skrzyneczce. Wczoraj chyba miałem 3 jajeczka. Tak jak mówię, dzisiaj żadnego nie ma, ale to tak jak mówię, nie koniec dnia. One jeszcze pewno doniosą. A teraz tak się kręcą koło mnie, jak wspomniałem, bo daję papugom jeść. Chodzę tutaj po podwórzu i one widzą, że tam się kręcę i zaraz wszystkie podchodzą do furtki, czekają, kiedy im wysypię jakieś właśnie resztki takie. Także zaraz pewno coś im przyniosę. Sypnę. Któryś tu z kogutków wiem, że dało mi się łapać, ale już nie wiem, który. No teraz się odsuwają któregoś tu zawsze wieczorem. Jak już zamykamy kurki, siedzi na tej grzędzie i praktycznie muszę go wziąć i do kurnika zanieść. Także jest taki troszeczkę do mnie przyzwyczajony, ale nie wiem to który jest. Teraz chodź kogutku, może ty? Tak widzę. Nie bój się, nie bój się. Tak nie uciekasz. Oj, mały. Być może nie ten, bo mi zwiewa. A już nie wiem, nie będę ich tu płoszył. Musiałbym sobie go <laughs> zaznaczyć. To są właśnie takie resztki. Jak widzicie, ziarna trochę jest. A tu widzę jakiś kawałek papryczki, jest marchewka, jest buraczek, brokułek, jakieś tam resztki jeszcze. I oczywiście ziarno, nie? Także spójrzcie, kurki już tutaj siedzą, czekają i tak za każdym razem, za każdym dniem, bo codziennie jednak tutaj przychodzę, rzucam im te resztki, sobie spójrzcie, przebierają, także ja zadowolony jestem, bo się w zasadzie nic nie marnuje, a kurki sobie zjedzą dodatkowe jakieś takie inne ziarenka, niekoniecznie zboże. Także zawsze pilnują, jak sobie przechodzę tędy.